Cześć i czołem, dzień dobry. Oto Honda Z R V, czyli zupełnie nowy model w gamie Hondy. Model, który jest, jak widzicie, kompaktowym S U V-em, czy też miejskim crossoverem. Tutaj różnice między tymi segmentami już mocno się zatarły. Honda Z R V pozycjonowana jest pomiędzy takimi modelami jak Honda H R V a C R V, natomiast ten model, czyli Z R V, bazuje bardzo mocno na kompaktowym Civicu. Jeśli chodzi o stylistykę zewnętrzną tego modelu, no to moim zdaniem ona jest mocno neutralna, no rzekłbym nawet, że jest mocno nijaka. Tutaj trudno jest na czymkolwiek zawiesić oko na dłużej, aczkolwiek słuchajcie, nie jest źle moim zdaniem, ciężko jest się także tutaj wyraźnie do czegoś przyczepić. Jestem niemalże pewien, że znajdą się osoby, które docenią właśnie taką anonimową stylistykę. Dobra, zobaczmy, co jest we wnętrzu. Wnętrze modelu Z R V jest już niemalże kalką wnętrza najnowszej generacji Civica, natomiast jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, to słuchajcie, tutaj także jest bardzo blisko do najnowszej generacji Civica. Ok, ja wiem, że Z R V jest zawieszony wyżej nad ziemią niż Civic, natomiast ta pozycja za kierownicą tego crossovera nie jest taka nudna, że tak się wyrażę. Nie siedzę tutaj jak na przysłowiowym stołku, mogę sobie fotel umieścić dość nisko ziemi, no i być może nawet czerpać frajdę z jazdy tym modelem, o czym zapewniano mnie w momencie odbioru właśnie Z R V-ki do testu. Tak czy siak, czy ten samochód daje frajdę z jazdy? No, zaraz się o tym przekonam, natomiast wróćmy do wnętrza. I wnętrze jest przyjemnie analogowe, że tak go opiszę. Tutaj mamy, zobaczcie, analogowy panel klimatyzacji. Dodatkowo te pokrętełka taki fajny klik wydają, gdy się nimi kręci. No, robi to bardzo dobre wrażenie, jeśli chodzi o jakość. Nawet te łopatki tutaj za kierownicą, one są metalowe, słuchajcie, to nie jest tani, tandetny plastik, to jest naprawdę metal, to jest metalowa łopatka, także szacun. A propos analogowości tego wnętrza, to na kierownicy mamy dużo przycisków, ale to są przyciski takie fizyczne, one nie są wirtualne i bardzo dobrze. Tutaj też mamy fizyczne przyciski na panelu środkowym. To coś, te guziki to są powiedzmy przełączniki od skrzyni biegów, tak ten panel nazwijmy. Tutaj D oczywiście służy do włączania kierunku na wprost drive'a do przodu. Tutaj mamy R wsteczny, neutral, no i tryb parkingowy. System multimedialny, o tym Wam jeszcze troszeczkę opowiem. Ma dość archaiczną grafikę, że tak się wyrażę. Tutaj nie ma wodotrysków, ale działa, słuchajcie, sprawnie, działa szybko, jest czytelny. Tutaj mamy fizyczne przyciski, jeśli chodzi o funkcję domową, czy też powrotu. Mamy fizyczne pokrętło od głośności, także wszystko, co ma być fizyczne, co ma być analogowe w tym samochodzie, analogowe jest. Zegary są oczywiście wirtualne. Tutaj nie mamy typowego obrotomierza, mamy za to, zobaczcie, powiększę taki wskaźnik aktualnie wykorzystywanej mocy i pokażę Wam jeden detal. Tutaj zobaczcie, na środku mamy rysunek Hondy Z R V. Jak nacisnę pedał hamulca, zapalają się światła stopu. Nawet jak włączę lewy kierunkowskaz, proszę, to autko wirtualne miga kierunkowskazem lewym, prawym. Ja wiem, że to są detale i pewnie nikt na to nie zwróci uwagi, ale dla mnie to naprawdę taki miły szczegół. Wspomnę o jeszcze jednym, a mianowicie słuchajcie, o jakości wykonania. Tutaj co prawda mam do czynienia z topową wersją wyposażenia, więc ta jakość też jest topowa i ona naprawdę jest topowa. Tutaj mamy bardzo dużo skórzanych obić. Honda twierdzi, że częściowo jest to skóra prawdziwa, a częściowo syntetyczna, natomiast wygląda to naprawdę dobrze. Zobaczcie, nawet tutaj tunel środkowy mamy obity skórą, deskę mamy obitą skórą, boczki drzwi, one są niemalże całe miękkie, słuchajcie, no Honda tutaj mnie zaimponowałaś, powiem szczerze. Jeśli chodzi o takie walory funkcjonalne wnętrza, walory funkcjonalne z pozycji kierowcy, to też jest bardzo dobrze. Mamy tutaj ładowarkę indukcyjną, dwa cup holdery, jak widzicie. Tutaj mamy taki mały, niewielki schowek. Mamy jeden port U S B starszego typu. Z drugiej strony, nie wiem, czy Wam to pokażę, o, jest U S B typu C. Mamy jeszcze schowek w podłokietniku i on jest naprawdę bardzo przestronny. No i jest oczywiście schowek przed pasażerem. Naprawdę to wnętrze jest bardzo dopracowane, bardzo przemyślane, bardzo dobre jakościowo i nic mi tutaj do szczęścia więcej nie trzeba. Pod maską modelu Z R V pracuje układ napędowy dobrze znany z najnowszej generacji Civica. Tutaj nie mamy wyboru, jeśli chodzi o jednostki napędowe do tego modelu, podobnie zresztą jak w Civicu. Układ napędowy, czyli dwulitrowa wolnossąca benzyna wsparta przez silnik elektryczny. Jest to typowa hybryda. Łączna moc tego układu wynosi sto osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne, moment obrotowy trzysta piętnaście niutonometrów, napęd przedni, tylko i wyłącznie przedni, tutaj cztery na cztery nie ma nawet w opcji. Jeśli chodzi o osiągi, to ten egzemplarz rozpędza się do setki równo w osiem sekund. Mówię ten egzemplarz, ponieważ tutaj mamy do czynienia z topową wersją wyposażenia, która jest po prostu najcięższa. Wersje podstawowe setkę robią o dwie dziesiąte sekundy szybciej. Jak już wspomniałem nieco wcześniej, w momencie odbioru Hondy Z R V do testu, osoba z Hondy zapewniała mnie, że Z R V to nie jest taki nudny, rozkołysany, rozbujany do granic możliwości crossover, tylko że Z R V to taka prawdziwa Honda, która potrafi dać nieco przyjemności z prowadzenia. Jak jest naprawdę? No słuchajcie, prawda tutaj leży gdzieś po środku, bo okej, z jednej strony Z R V nie jest takim nudnym, rozkołysanym crossoverem, w którym pożygacie się z braku emocji, ale z drugiej to także nie jest crossover o sportowym zacięciu, natomiast samo zawieszenie nie jest takie turbo miękkie, jest bardzo fajne, sprężyste. Wspomnę jeszcze o dwóch cechach układu napędowego w tym samochodzie. Skrzynia biegów. Tutaj mamy bezstopniowy automat, który działa tak, jak nie byłby bezstopniowym automatem, co to znaczy bardzo dobrze, bardzo udanie symuluje zmiany wirtualnych przełożeń. Ta skrzynia biegów tutaj nawet podczas dynamicznej jazdy naprawdę nie męczy uszu kierowcy i pasażerów. Drugą cechą, bardzo pozytywną cechą układu napędowego jest średni apetyt na paliwo. W cyklu mieszanym to auto zużyło mi sześć i dziewięć dziesiątych litra na sto kilometrów. W trasie wyniki z piątką z przodu są na porządku dziennym. Uważam, że są to naprawdę bardzo dobre wyniki, biorąc pod uwagę gabaryty samochodu oraz całkiem mocny układ napędowy.
Na tylnej kanapie miejsca mi absolutnie nie brakuje. Fotel kierowcy jest ustawiony pod gościa o wzroście stu osiemdziesięciu centymetrów i zobaczcie, ile mam jeszcze przestrzeni na kolana, na nogi. Jedynie do czego mogę się przyczepić, to tutaj mam wrażenie, że to siedzisko tylnej kanapy jest ciut przykrótkie. Przydałoby się troszeczkę więcej tutaj, mm, tej kanapy, aby bardziej moje uda były podpierane. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to rzadko o tym mówię, jeśli chodzi o siedzenie z tyłu, no bo umówmy się szczerze, tutaj nie chodzi może do końca o jakość, a ilość miejsca. Natomiast tutaj wspomnę o tej jakości, ponieważ te drzwi także są niemalże w całości obite miękkim tworzywem, a przypomnę, że większość producentów nie premium tylne drzwi traktuje po macoszemu i wsadza na nie po prostu tandetny, tani plastik. Co poza tym? Poza tym mamy tutaj jeszcze niemalże idealnie płaską podłogę. Zobaczcie, tutaj jest bardzo mały ten próg, także osoba siedząca po środku nie będzie walczyła o miejsce na nogi z osobami siedzącymi po bokach. Mamy dwa nawiewy, jeśli chodzi o klimatyzację, dwa złącza U S B typu C, no i tutaj mamy jeszcze taki rozkładany podłokietnik z cup holderami. Zajrzyjmy do bagażnika modelu Z R V. W tej wersji klapa unosi się i zamyka elektrycznie. Kufer ma pojemność trzystu dziewięćdziesięciu litrów, chyba że weźmiecie topową wersję z nagłośnieniem Bose, wtedy kufer jest o dziesięć litrów mniejszy przez ten oto głośnik niskotonowy. Tak czy siak bagażnik jest bardzo foremny, myślę, że da się tą przestrzeń bardzo fajnie wykorzystać. Na burtach mamy dwa haczyki, jeden z tej strony, drugi z drugiej strony. Mamy nawet dwie lampki oświetlające nam przestrzeń bagażnika. Mamy złącze dwunastowoltowe, ale nie mamy podwójnej podłogi. Słuchajcie, ten fragment jedynie można unieść i tutaj no, jest trójkąt i gaśnica, ale tam dalej nie ma już podwójnej podłogi. Tam są akumulatory od układu napędowego. Oparcie tylnej kanapy, jak widzicie, dzielone w stosunku sześćdziesiąt do czterdziestu i tutaj jeśli złożymy to oparcie, no to uzyskujemy idealnie płaską podłogę.
Honda Z R V to bardzo fajny, dopracowany, przemyślany i przede wszystkim bardzo oszczędny crossover, jednak te wszystkie pozytywne cechy w przypadku tego modelu mają swoją niemałą cenę, ponieważ Honda Z R V kosztuje od około stu siedemdziesięciu sześciu tysięcy złotych do lekko ponad dwustu tysięcy złotych. Konkurencyjna Toyota Corolla Cross z równie, a być może nawet bardziej oszczędnym hybrydowym układem napędowym jest zauważalnie tańsza, aczkolwiek w tej niemałej cenie w przypadku Hondy Z R V otrzymujemy kawał bardzo fajnego samochodu, chociaż słuchajcie, z drugiej strony w tym segmencie, w segmencie miejskich crossoverów, miejskich S U V-ów konkurencja jest tak duża, że wybór tego jedynego wymarzonego auta będzie zależał tylko i wyłącznie od Waszych indywidualnych potrzeb i oczekiwań.